Wszyscy gotowi? Można zaczynać?
Powol...
Trzymajcie się, bawcie się dobrze.
No i dobrze, to ja teraz z komentarzem pojadę w takim razie, znajdę się w środku stawki. Mamy prostą startową. Nagramy tą rundę chociażby po to, żeby pokazać wam, jak będzie wyglądała też runda Stevens Cyclocross Cup w Policach, gdzie runda będzie niemalże identyczna, może odrobinę różniąca się tutaj tą sekwencją zakrętów na polanie. Więc prosta startowa będą, dzisiaj mamy dwie nawrotki, docelowo na rundzie będą nawrotki trzy, tak żeby to wydłużyć, żeby się mogło rozjechać. Nikt nie wyprzedza trenera!
Spokojnie. I dobrze Przemek Gierczak powiedział, że ten objazd trasy zawsze powinien być.
I tutaj zakręt przy wjeździe do szkoły będzie szeroko, tak żeby było bezpiecznie. To wjeżdżamy z trawy na chodnik, co sprawić może, że koło się może uśliznąć. Tego nie chcemy, więc szeroko. Na polanie szykany, czyli trzeba wejść szeroko i wychodzić w miarę wąsko, żeby zachować prędkość. Kolejna prosta i wjedziemy za chwilę na prostą dojazdową do na prostą dojazdową do schodów. Tu sobie poobserwujemy, jakie są techniki pokonywania yy, tych schodów przez różnych zawodników.
Maciej będzie podjeżdżał?
Co?
Maciej będzie podjeżdżał?
Pomału. Ja za pierwszym razem jak obręcz rozjechał.
Biegamy. O, tutaj na walizkę niesie zawodnik rower, widzę. Inni na ramieniu. Ardian, dlaczego na walizkę niesiesz? Czemu masz gibon w ramię?
Będę pił.
A to wiesz, gdzie przełajowcy montują? Tutaj, mój drogi. Tu.
Tak?
Tak. Chyba że tam nie masz dziurek. Skakuj na rower, chłopaku. Bramka. To warto być wysoko, wiadomo. Żeby się, jak to mówią, nie zabęclować. Większość biega. Można przeskakiwać.
Kamera numer dwa.
Chcemy wrócić do tego, trenerze, czy lecimy? No i dobrze.
O, Feluś, od razu linię znalazłeś, zuch.
Nie, nie przypadkiem.
Trener, trener przez duże H.
To dobra zabawa. Najpierw gdzie wypuścić rower na zewnętrzną, tego wypuszczamy. Nie zaciskamy zakrętu. Patrzcie teraz, patrzcie teraz, patrzcie, kto znakował trasę.
Można.
Nie ta kategoria wagowa była.
No, <laughs> to, ty, odbiłem się jak od ściany, co?
Doładała. Wiekowa jakiś, co?
No i dobra. Trener mnie przestawił. Zrozumiałem, gdzie moje miejsce.
Pokazał się jak Vettel Hamiltonowi, co?
Tak, jak Vettel Hamiltonowi tutaj porównanie. Ok, wjeżdżamy na singielek. Ten singiel jest lubiany przez zawodników. Jeżdżą tutaj lokalni zawodnicy, amatorzy M T B i przełaju i lubią to. Lubią właśnie te taki jak trochę jak pump track. Te chopeczki. Kolejna przeszkoda. Delikatnie, delikatnie, Rafciu, żebyś sobie krzywdy nie zrobił. Tutaj raczej po szerokim, bo piasek, ale jadą różnie.
Służę za modelkę?
O, szeroko i wąsko, nie? Dobrze, wyjeżdżamy z singla. Jedziemy w rynnę. Taką w koryto wody. Jest szybko, ale ten zakręt tutaj jest taki dość niewdzięczny, wyrzucający i trzeba zamykać i szybko się składać właśnie do wejścia w tą rynnę. Okej, no ja przeskoczyłem, reszta biega.
Szybciej ręka na, na, na górną ramę. Za późno zsiadasz, za późno. Ręka na ramę, ręka na ramę. Elegancko. Jutro szkolenie będzie z tego.
Tam żeby uważać, bo tu jest najmniej na samym końcu.
O, właśnie.
No ale się kręci.
Ale się kręci przełajowo.
Kręci.
Ty trenerze, ja cię zostawiłem na chwilę.
No.
Bo gdzie ty jesteś, a ty kurde, z, że tak powiem, z dwoma dziewczętami.
A czego się spodziewałem?
La, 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 gadu, gadu. To szkolenie miało być.
No my się tu szkolimy właśnie.
No i dobrze, sek.
To wiesz, ja potrzebuję uczniów, którzy słuchają, wiesz, pogadają ze mną, nie, coś opowiedzą, a nie, że tam tylko sapanie do ucha, nie?
Rozumiem. No i dobra, to mamy teraz taką sekwencję zjazdów, podjazdów z szybkimi zakrętami. Mila szerzej, szerzej. Nie hamuj, nie? Ale jest fizyczna. Czyli szybki zakręt, szybki zjazd i podjazd w korbach. Ale moje szytki się tutaj trzymają. Znaczy siatki, przepraszam. Ja bym szerzej, nie? O, szerzej.
Jeszcze dokładamy?
Co za zbój nam taśmę zrywa tutaj.
Ja zrobię trening, to ty, ty, ty.
Dzięki. Trawers piaskowy. Trudny. Można zrobić kabum. No i mamy nasz podjazd. Zobaczymy. Techniki różne. Trener lewą. Reszta świata prawą. Dziękuję, zapętlowałaś mnie. Ale nie, to masz do tego prawo. To ty jedziesz z przodu. Także wniosek taki, że jak można, to lepiej na takiej trudnej przeszkodzie wyprzedzić zawodnika i spróbować się na niej znaleźć przed potencjalnym spowalniaczem. Oj!
Ja czuję, że to będzie dobry pojedynek. sto dwanaście, żeby było szybciej.
I szybki zjazd. To już przeschło, jest fajnie. Dawaj Natalka, dawaj. To chodź, chodź. A wiedziałem, że on tam jest. Ale żartownik z tego trenera, patrzcie go, no. No i mamy pełną rundę.